Hi guys, witam się z Wami w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałabym Was zabrać ze sobą na zakupy szkolne. Jestem aktualnie w Stanach, jak już pewnie wiecie. I wybieram się dzisiaj na zakupy szkolne i stwierdziłam, że pójdziemy do Walmartu i do Targetu, czyli do dwóch takich największych sklepów. Przejrzymy sobie tam asortyment, zobaczymy, co można tutaj fajnego znaleźć. No i co? Ja jak wrócę, to tak naprawdę zaraz będę się wybierała do szkoły, więc myślę, że za dużo już w Polsce nie będzie wtedy. Także zakupy zrobię sobie tutaj. I na końcu filmu będzie oczywiście haul z tego, co kupiłam. Także najpierw na zakupy wybrałam się do Walmartu i tutaj możecie zobaczyć już pierwsze przybory. Było dużo właśnie rzeczy z firmy Perpay Mate i ja osobiście tą firmę bardzo lubię, więc też sobie coś z tego wzięłam. Później poszłam na dział z teczkami i były mega kolorowe i wzorzyste, także każdy coś dla siebie by znalazł na pewno. Tutaj ta akurat spodobała mi się najbardziej z tych wszystkich. I później przeszłam na dział zeszytów i zeszyty miały w sumie podobne okładki co teczki, także fajnie, bo można sobie zmatchingować. Ale ja osobiście nie kupiłabym tych zeszytów, ponieważ mają słabej jakości kartki. A ja lubię, jak kartki mają nieco większą gramaturę, bo wtedy lepiej mi się robi na nich notatki, nie przebija mi nic i ładniej to po prostu estetycznie wygląda. Następnie znalazłam takie mazaczki w moich <laughs> kolorkach typowo. Wszystkie takie pastelki i krajoli. Wzięłam też długopisy, bo są to moje ulubione długopisy. Tutaj takie ścieralne zakreślacze, pewnie kojarzycie. I takie słodziutkie taśmy. Ja lubię czasami użyć taśm do notatek, bo wtedy ładniej to wygląda. Tutaj takie zakładki do książki, żeby sobie coś zaznaczyć. No i cała kolekcja długopisów, jest naprawdę ogromny wybór. Mi akurat się spodobały takie pastelkowe oczywiście. Później dział z karteczkami samoprzylepnymi, też jest ich bardzo dużo w różnych kolorach i różnych firm. Później przeszłam sobie na takie droższe zeszyty, bardziej planery i znalazłam tutaj naprawdę wiele pięknych wzorów. No i ich jakość oczywiście była znacznie lepsza.
Przeszłam się też na dział książek. Wiem, że dużo ludzi właśnie lubi czytać książki po angielsku, także stwierdziłam, że pokażę Wam, co możecie dostać akurat w Walmarcie. Wyszłam już z Walmartu, pierwsze zakupki już zrobione, a teraz lecę jeszcze do takich mniejszych sklepików, bo są właśnie tutaj też takie małe, fajne sklepiki, w których też można kupić jakieś fajne rzeczy do szkoły, także zajrzymy sobie też tam. A tutaj również cały dział zeszytów i planerów, jest naprawdę ogromny wybór i są piękne wzory. Sama nie mogłam się zdecydować, ale powiem Wam już, że wybrałam swój. Także będziecie mogli zobaczyć na pewno na końcu filmu. Tutaj jeszcze jakieś zakreślacze, markerki i takie rzeczy. Później wybrałam się do takiego sklepu, który nazywa się Five Below bodajże i tam dostaniecie wszystko poniżej 5 dolarów. Znalazłam fajną śniadaniówkę, ale ja już mam swoją, także raczej nie będę kupowała w tym roku. No i był tam również oczywiście ogromny wybór zakreślaczy, markerów, mazaczków w trochę niższych cenach, więc myślę, że też spoko. I później znalazłam jeszcze takie piękne sketchbooki. W międzyczasie wybrałam się też na kawkę do Starbucksa. Idziemy teraz jeszcze do ostatniego sklepu, a stwierdziłam, że Target sobie zostawię na inny dzień, bo już jestem zmęczona i nie chce mi się już chodzić. Także wejdziemy jeszcze tylko do takiego jednego sklepu, mniejszego trochę, i lecimy do domu. A ja dopijam swoją pyszną waniliową kawusię. Więc mamy kolejny dzień i tak jak Wam obiecałam, lecimy na przegląd rzeczy teraz do Targetu. Przed chwilą nagrywałam dla Was również krótki film na TikToka z Lumpeksu, także możecie tam też zajrzeć. No i co? Lecimy teraz przejrzeć rzeczy w Targecie. I już przy samym wejściu znalazłam fajny plecak, bardzo podobał mi się jego wzór i zastanawiałam się nad nim i nadal myślę, bo mam w sumie swój plecak z tamtego roku jeszcze dopiero go kupiłam, ale nie wiem, czy się z niego zmieszczę. I później przeszłam na taką sekcję, w której właśnie były wszystkie rzeczy do szkoły. Ogromny wybór, naprawdę bardzo dużo rzeczy. Tutaj te zakreślacze takie same jak w Walmarcie, tylko że większa paczka. Moje ukochane zakreślacze Mildlinery. I w sumie podobne zakreślacze co tamte, tylko że z firmy Sharpie. Później taka bardziej oryginalna kolekcja. Fajne planery takie ombre, jak ktoś lubi ten motyw, to spoko.
A następnie cała ogromna ściana teczek we wszystkich kolorach tęczy. I fajnie to w sumie wyglądało, jak było to tak poukładane. Tutaj znalazłam jeszcze taki organizer na biurko i akurat on będzie mi pasował bardzo do pokoju, więc też go wzięłam. I była też do tego taka mała lampeczka, którą można sobie podwiesić na przykład pod półką. I nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś te piórniki na ekspres to był hit. Znalazłam też taki przeuroczy plecak w truskaweczki. Był naprawdę słodki, ale wybór plecaków też był dość spory i w sumie było kilka działów z plecakami. Ja pokazałam tutaj Wam akurat jeden z nich. I cała ściana bidonów również w kolorach tęczy. I jeszcze więcej zeszytów i planerów, jakby tego było mało. I nie wiem, czy są tu jakieś osoby, które uwielbiają organizować swoje życie, ale jeśli tak, to na pewno kojarzycie The 5 Minute Journal. Jest on bardzo popularny, ale jest również bardzo drogi, bo w przeliczeniu to kosztował około 120 zł, także jak na planer to myślę, że jest to bardzo dużo. Później taka aesthetic kolekcja czarno-biało-beżowa, czyli totalnie moje kolorki. I cała ściana markerów. Znalazłam też takie fajne cienkopisy z firmy Zebra Sarasa na klik, a takich jeszcze nie widziałam. Więc przejdźmy sobie teraz do podsumowania wszystkiego, co kupiłam tutaj do szkoły. Pierwsza rzecz, jaką kupiłam, to jest taki plecak. On jest z Targetu i kosztował 35 dolarów, więc wychodzi tak około 150 zł. Zdecydowałam się na niego, ponieważ mój z poprzedniego roku jest trochę za mały i obawiam się, że nie zmieszczę się do niego, także tak wygląda. Tutaj ma po bokach takie duże kieszenie na napój. Z przodu też taką kieszonkę na jakąś śniadaniówkę czy kosmetyczkę. I z tyłu takie rączki. Można go też nosić jako torbę.
Do tego dopięłam sobie taki bryloczek. Wokół wsunęłam sobie kubek. Kupiłam sobie taki kubek, bardzo on mi się spodobał. Nie wiem, czy kojarzycie firmę Stanley. Oni robią takie duże kubki, a ja potrzebowałam nieco mniejszego, więc zdecydowałam się na taki kubek. Jest w takim pięknym beżowym kolorze. Tutaj ma słomkę, którą możecie sobie wyjąć, zatkać i można sobie wziąć do kawki. Także na jesień będzie perfekt do szkoły. Teraz zajrzyjmy sobie do środka, bo tu się kryje dość sporo rzeczy. I pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, to jest taki piórnik. On jest zrobiony z siateczki i jest taki przezroczysty z czarną obramówką. Tak wygląda i stwierdziłam, że będzie idealny, bo jest mały, cienki i nada się idealnie do szkoły. Nie będzie zajmował dużo miejsca przede wszystkim. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to jest zestaw moich ukochanych długopisów. Co roku je kupuję w Polsce, tylko że u nas można dostać je w TK Maxie i w małych paczuszkach, co się nie opłaca, więc tutaj za 10 dolarów kupiłam 20 tych długopisów i mega, mega Wam je polecam, bo super piszą i się nie rozmazują. Następną rzeczą, jaką kupiłam, to są takie żelopisy, cienkopisy, takie do notatek. Kolejne również takie mazaczki do robienia notatek, do zakreślania jakichś rzeczy. Słyszałam, że są fajne, ja ich jeszcze nie miałam. Miałam w tamtym roku midlinery z Zebry Sarasa właśnie i w tym roku zdecydowałam się na te, więc przetestuję i zobaczę, jak mi się sprawdzają. Kupiłam też takie słodkie karteczki do zaznaczania sobie czegoś w książkach, no wiecie, o co chodzi. Przejdźmy teraz do zeszytów. Pierwsze dwa zeszyty są z tej samej kolekcji i są one w linie. Pierwszy jest z taką pszczołą, mega minimalistyczny, ale w moim stylu i bardzo mi się podoba. A drugi jest takie słodkie, małe truskaweczki. Tak wyglądają one w środku. Następnie kupiłam też taki zestaw trzech zeszytów i one są z różnymi napisami. Też bardzo minimalistyczne, tylko taki złoty napis na środku każdego z nich. I ostatnia rzecz to taki kalendarz na rok 2023-2024 do szkoły. Ja lubię mieć wszystko zorganizowane i pisać sobie właśnie w kalendarzu. Tak on się prezentuje w środku, macie tutaj rozpiski na każdy dzień. I na pierwszej stronie jeszcze macie taki pomniejszony kalendarz. Bardzo mi się on podoba, ma piękne kolorki. I co? To by było na tyle z moich zakupów tutaj. Większość zeszytów kupię sobie jeszcze w Polsce, bo tutaj jest mały wybór zeszytów w kratkę, a tego na pewno potrzebuję więcej. No i mam już swoją sprawdzoną firmę zeszytów, którą bardzo lubię, więc zdecydowałam się, że dokupię je w Polsce. A takie przybory typu jakieś zakreślacze i tak dalej, to dużo rzeczy też mam jeszcze z poprzednich lat, więc nie kupowałam tego aż tak dużo. No i co? To tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję i dajcie znać, jak Wam się podobał film.